Lewica złożyła w Sejmie projekt poselski z propozycją zmiany ustawy o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych i chce rozszerzenia renty wdowiej. Żeby pomysłu nie zablokowano w tak zwanej sejmowej zamrażarce, został powołany Komitet Inicjatywy Ustawodawczej, którego członkowie pod wnioskiem zbiorą podpisy i w ten sposób ten trafi do prac legislacyjnych.
Klub Lewicy złożył stosowny projekt ustawy o rencie wdowej przewidującej, iż druga osoba miałaby prawo do części emerytury po zmarłym małżonku. Złożony projekt mówi o pięćdziesięciu procentach tej drugiej emerytury. Niemniej jednak pani marszałek zamroziła ten projekt, dlatego też wspólnie z partnerami społecznymi z Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych, Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów, ale także szeregu innych organizacji społecznych postanowiliśmy powołać Społeczny Komitet Inicjatywy Ustawodawczej Renty Wdowiej. Ten projekt obywatelski przewiduje właśnie ten pięćdziesiąt procent. Dzisiaj osoba po zmarłym małżonku ma prawo albo wziąć wyższą własną emeryturę, albo osiemdziesiąt pięć procent po zmarłym małżonku. Dotyczy to w szczególności kobiet, około półtora miliona kobiet. Kobiety i dobrze żyją dłużej, ale mają wtedy właśnie te kłopoty ekonomiczne. Średnia emerytura kobiety w marcu tego roku wynosiła dwa tysiące sto pięćdziesiąt złotych, natomiast mężczyzny trzy tysiące sto pięćdziesiąt złotych, stąd widać te różnice. Dlatego też ten projekt ustawy chcemy, żeby był obywatelski. Dlaczego? Dlatego, że kiedy wpłynie do Sejmu, to pani marszałek musi w ciągu trzech miesięcy go uruchomić. Proces legislacyjny. Po drugie, jeśli nie zakończymy pracy w tej kadencji, to on automatycznie przechodzi na następną kadencję. Inne projekty idą do archiwum. Stąd grupa obywatelska uznała, że warto, mimo niepewności co do jego końcowego efektu, podjąć ten wysiłek, żeby to było gotowe, systemowe rozwiązanie wspierające właśnie osoby, które pozostają później same, jeśli chodzi o własną emeryturę. Takie rozwiązania funkcjonują w Czechach, funkcjonują w Niemczech, we Włoszech. To są środki wypracowane przez współmałżonka, będące albo w Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, albo w KRUS-ie. A w służbach mundurowych co prawda nie ma funduszu, ale to państwo bierze odpowiedzialność. Przewidujemy wdrożenie tego projektu w trzech krokach. Docelowo od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego, natomiast pierwszy krok to by było piętnaście procent, potem dwadzieścia procent i potem model docelowy pięćdziesiąt procent. Wszystkich tych, którzy są zainteresowani tym projektem, chcieliby go poprzeć, można to uczynić w naszym biurze, ale też będziemy zbierać wspólnie z partnerami społecznymi podpisy pod tym projektem ustawy w przestrzeni publicznej.
Innego dotyczącej emerytury wdowiej.
Propozycja zyska status projektu obywatelskiego, jeśli zostanie pod nim zebrane minimum sto tysięcy podpisów.
Są również przykłady podane.
Obostrzenia prawne, bo ona musi być finansowana ze środków.